Dzień dobry moi drodzy. Nie jest dobrze na naszej budowie termometr wskazuje, że temperatura słupek rtęci spadł do 0 stopni. Tak więc zima przyszła w nowym roku i budowa nam stanęła, a właściwie stanęła nie z powodu temperatury, tylko z powodu tego, że czekamy na styropian który ma przyjść prawdopodobnie w pierwszym tygodniu stycznia. No jak się nie uda, to w drugim. Kotek chyba nam się kończy ubezpieczenie samochodu. Jak to? No, minął dzisiaj termin. No to przy tej twojej ostatniej bombie, w tym zderzak, to teraz nas obedrą ze skóry. Ja nie wiem jak my to zrobimy. No jest taka porównywarka ubezpieczeń Mubi i tam możemy sprawdzić ubezpieczenie. Jak to? No normalnie wchodzisz na stronę Mubi.pl, wpisujesz dane swojego pojazdu i swoje i wyskakuje Ci pełno ofert od różnych firm wybierasz najbardziej korzystną dla siebie. Naprawdę? Naprawdę, a jeśli jeszcze skorzystasz z linku w opisie, będziesz miał 100 złotych zwrotu dla siebie. Mało tego, Mubi daje dodatkowe 100 zł za polecenie znajomymi rodzinie. W ten sposób możesz zaoszczędzić aż 2000 zł. O kurde, dobra, to wiesz co, słuchaj, ja ogarnę szybko to ubezpieczenie, a ty dzwoń do matki, wyślij jej sms-em ten link, dobra? Ale ona nie ma samochodu. Słuchaj, dla mnie to ona może ubezpieczyć nawet taczkę. Byle z tego linku. Meister załatwił styropian lokalnie. Tutaj od najbliższego składu budowlanego. Załatwił jakąś, chyba w sumie atrakcyjną cenę. Bo tutaj będzie styropian 3 razy 5 Czyli bryfy po 5 cm styropianu, to będzie grafitowy EPS yy, o lampdzie 0,31 albo 33, ale chyba raczej 31. 31. I taki jeden. Yy, Taki, taka jedna paczka styropianu będzie go kosztowała około 90 zł. Więc w sumie dobrze, bo generalnie tak jak inni się dowiadywali podczas poszukiwania styropianu, czy na elewację, czy na podłogę, no to najtaniej wychodzi tak naprawdę zamówić ten internet po prostu z internetu. Styropian? Internet? Inter internet inter zamówcie inter od swojego dostawcy lokalnego, a, a styropian weźcie z internetu. I wychodzi on ponoć najtaniej, jak się zamawia go z internetu. Ten styropian. Pozdrawiamy Kasię i Marcina. Pozdrawiam serdecznie, bo oni zamówili z internetu. I ta sama cena, w sumie co Marcin. E, a Majster się dogadał tutaj z, lokalnie, tak więc też ten styropian przyjdzie, tylko nie wiadomo po prostu e, kiedy, bo wiecie, pierwszy e, tydzień stycznia to jest taki, żeby jest nowy rok, później zaraz parę dni, a później Mamy 6 grudnia i urodziny stycznia. E, 6 stycznia i urodziny Dziubka, tak więc no, cały kraj świętuje jej urodziny, bo się urodziła, dlatego też wy macie wolne w pracy, bo Dziubek się urodził. Albo za tym majster powiedział, że mu się nie spieszy, więc panu też się nie spieszy. Dokładnie, a w ogóle majster jest teraz chory, tak więc no po prostu no nie ma jak tutaj działać. Tak więc my skończyliśmy e, układanie przewodów, porobiliśmy sobie te kanalizacje, które widzieliście i teraz jedynie co to jeszcze zostało tu wysprzątane, tak żebyśmy mogli w następnym etapie po prostu po kolei przychodzić na e, układanie tego styropianu i e, robienie dalej e, hydrauliki. A jeszcze chyba 11 stycznia przyjedzie do nas widz, który majstrowi będzie, pozdrawiam serdecznie, który majstrowi będzie zakładał tutaj przyłącze do klimatyzacji. Tak więc no widzicie, że to tak powoli wszystko postępuje, natomiast przed położeniem styropianu trzeba się zastanowić czym będziemy izolować sobie naszą podłogę od tego, żeby ta cała wilgoć, która ewentualnie będzie pod chudziakiem, bo pamiętajcie, że tu jest tylko jakieś 12 czy 15 cm betonu i pod spodem jest piach i cała wilgoć może wam kapilarnie podciągnąć pod to. Tu nie podciąga, ale warto to zaizolować przed położeniem tego styropianu, dlatego też wszędzie dookoła jak żeśmy murowali u majstra ściany są one zrobione na takiej grubej papie. I ta papa była dosyć gruba, bo ona miała 5,2, 5,2 mm, tak mm -hmm. więc no, pół centymetra macie papy grubej, a dodatkowo jeszcze tam, gdzie mu zostało, to jeszcze na tą papę rozkładał tą taką, wiecie, folię budowlaną specjalną, fundamentową. Nie? Tak więc no, jest zabezpieczony, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy będziemy rozkładać już naszą folię, powiedzmy, to ten zakład służy do tego, żeby tą folię sobie po prostu tam wywinąć i wtedy mamy odcięte poziomo całą naszą podłogę, tak, że wilgoć, która by mogła podciągać tym betonem kapilarnie nie dostanie się na ściany. No i teraz pytanie, co stosować i co Wy stosujecie? My u siebie w domu zastosowaliśmy folię, folię i no po paru latach nic się z tym nie dzieje, aczkolwiek wielu ludzi mówi, że lepiej zastosować papę. Tym bardziej, jak już jest już papa położona pod murami, no to można by zastosować papę. Tak wygląda wywinięcie wszystkiego w papie. Tak więc ci, którzy się tutaj bali, że te przewody uniemożliwią to, no to zobaczcie, że te przewody są tak naprawdę w całości luzem podłożone. I można je unieść, wsadzić folię czy papę, i nic się z tym nie dzieje. Tutaj, papy akurat starczyło tylko na korytarz. Tak więc, jeśli majster tej papy nie kupi, to w pozostałych pomieszczeniach pozostanie po prostu wyłożyć folię budowlaną, bo taką on kupił. I ta folia budowlana nie jest złym. Wyborem, tylko pamiętajcie, że po prostu, żeby ona była gruba. Tak samo możecie kupić papę, ale papę, która będzie miała 0,2 czy jest albo taką jaką ma majster. Tak więc no, jest produkt i jest produkt. Nie? Natomiast tutaj wiemy, że mm, no, ta folia też powinna zdać egzamin. Tym bardziej, że posadzka nie jest jakaś tam chropowata. Nie ma wystających, ostrych jakichś mm, kawałków, która mogłaby tą folię y, uszkodzić. Tutaj w tym miejscu jedynie bardzo skromnie tej papy jest wyciągnięte. Z drugiej po, strony też? Po drugiej stronie jest więcej. A tak, no. Ale to jest chyba jedyna ściana, która w takiej sytuacji została wymurowana, pewnie majster murował. Nie no, my murowaliśmy. <grym> Także, ale powinniśmy dać radę. No i żeby nie być gołosłownym, zobaczcie jaką fo folię zakupił pan majster. Tak więc folia, ona ma 5 mili pół, mili pół milimetra grubości jest dosyć grubawą folią. Eee, I 4 metry szeroka, 25 metrów długa. Tak ona tutaj, moi drodzy, wygląda. No widać, że. O, jeju, teraz... No nie ten. Nie będzie krzyczał, starałem się ją naciągnąć, bardzo ciężko ją naciągnąć, tak więc ona też się nada, aczkolwiek ma pół milimetra, tamto 5 milimetrów, Na ale cenowo oczywiście też na pewno jest e, różnica, nie wiem ile on zapłacił za taką e, rolkę, no na pewno mniej niż za rolkę papy, a w tym domu już tej papy może starczy, bo jest tu, jest na dachu, tak więc może wystarczy, tak? Więc to będziemy rozkładać w pierwszej kolejności. Jeszcze z takich rzeczy, które tutaj majster zakupił, są to takie uchwyty pod wodę. Zaraz chodźcie, pokażę Wam, jak to się robi. od Remont You na takich pracuje i takie też powiedział, żebyśmy kupili. A więc słuchajcie, to jest taki uchwyt, który się dowierca do ściany, i później tu, czy, czy tak się, chyba tak. Się do dowierca do ściany, e, tylko trzeba będzie podkuć i tutaj się montuje na blachowkręty e, już gotowe wyjścia z ciepłą i z zimną wodą. Łatwiej jest to później ustawić tak, żeby to stało i w pionie, i w odpowiedniej odległości. Tak jak pod zlewem, czy jakoś umywalce nie ma to za dużego znaczenia, bo nawet jakbyście krzywo po prostu to zrobili, to wiecie, tutaj jest zaworek i to jest schowane. Nie ma znaczenia, ale w miejscu, gdzie robicie na przykład pod prysznicem, albo w miejscu, gdzie będziecie mieli na przykład baterię wannową która tak samo będzie wystawać ze ściany, albo będziecie mieli ze ściany jakąś baterię. E, taką naturalną no to tam lepiej żeby po prostu sobie coś takiego zrobić koszt nieduży blacha gruba na pewno zda to dobry egzamin tak więc jak dojdziemy już do tego etapu że będziemy e, robić instalację wodną to to zobaczycie bo plan jest taki że rozkładamy sobie w pierwszej kolejności wszystkich pomieszczeniach tam gdzie nie będą przechodziły rury od wody e, styropian już praktycznie na gotowo czyli papa Pierwsza warstwa styropianu, druga i trzecia, i sobie tak wszystkie pomieszczenia zrobimy. Tam, gdzie już nie trzeba będzie nic dalej rzeźbić, i stosunkowo po prostu będziemy wychodzić do pomieszczeń, które będą wymagały jeszcze instalacji wodnej. No tutaj, klimatyzacja i chyba tyle. A co do układania samej instalacji wodnej, to tak jak już Majster w poprzednim odcinku mówił, będzie tutaj wykonana ona na rozdzielaczach, czyli w jednym miejscu będzie rozdzielacz. Z którego będą wychodziły bezpośrednio rury do każdego punktu będą szły po trzy rury, czyli jedna z zimną wodą, jedna z ciepłą i powrót cyrkulacyjny, i to wszystko będzie sobie tak tutaj hulało, tak więc będziemy to rozkładać prawdopodobnie w pierwszej albo w drugiej warstwie styropianu. Tego jeszcze nie wiem, bo musimy to uzgodnić z Panem Krzysiem, ale on już od dłuższego czasu robi tak, że całą instalację wodną. Specjalnym nożem wycina trasy w styropianie i układa to tak, że później po zakryciu ostatniej warstwy tego nie widać. Nie ma problemu, nic nie pręży, ładnie się chodzi. Tylko trzeba pamiętać, żeby wszystkie rury, wtedy które będą szły, a tu będą prawdopodobnie szły w peksie 16, były zrobione w otulinie, żeby po prostu one były zaizolowane i ochronione przed uszkodzeniem. A nie przed przemarznięciem, bo one przecież są w styropianie, to przemarzać nie powinny. Tak więc to zostanie tak wykonane i mam nadzieję, że po tym e, zabiegu, który tutaj zrobimy, będziemy mogli rozkładać podłogówkę. Podłogówka też już częściowo jest powiedzmy zakupiona. Rur jeszcze nie ma, co prawda, ale tak jak widzicie, folia do podłogówki jest też kupiona. Możecie zobaczyć taka folia. Jak komuś coś to powie, to bardzo fajnie. Ten, są... to, ten folnet to ma i te żółte chyba do tego. Tak, też no. Być może. I tu macie jeszcze e, spinki. spinki, tak więc no, Majster w międzyczasie e, sobie już to pozakupował. Tutaj od Szwagra jeszcze troszeczkę folii mu zostało. Jak ktoś nie wie, jak wygląda folia do podłogówki, no to właśnie tak. To jest po prostu taka srebrna folia. Z takimi kratkami, które służą do tego, żebyśmy mogli w łatwy sposób sobie nasze pętle porozkładać, żebyśmy mogli sobie odległości między nimi poustawiać. A tutaj będzie dosyć gęsto, bo pan Krzysztof powiedział, że lepiej zrobić gęściej niż rzadziej, będzie lepiej. Bo wtedy wychodzi tak, że po prostu musicie zrobić, na przykład jeśli będziecie mieli dosyć daleki punkt, zrobić o jedną na przykład sekcję więcej bo tam do iluś metrów się robi sekcję, ale że to wszystko będzie lepiej hulało i dom będzie bardziej energooszczędny. A ja mam do Was prośbę, żebyście napisali e, propozycje ekip tynkarskich z e, bo my mieliśmy spoko ekipę, ale później jak robili u sąsiada, już nie zrobili tak dobrze, więc e, dajcie znać. I ekipę od Wylewek, bo my byliśmy bardzo zadowoleni z Pozglancu, no ale to było Ponad o, się, 6, 6 lat temu to już po Zglan, albo może nie robi, albo robi, albo się popsuł. Tak, tak, także dajcie da znać. W dajcie znać Ile teraz to kosztuje przede wszystkim z metra? Przede wszystkim tak podejrzewam, że tynki, bo tutaj Meister chce e, e, cementowe, cementowo-wapienne. Cementowo cementowo-wapienne i pewnie będą z 50 zł, podejrzewam, z metra kosztowały. Tak teraz ceny niestety wyglądają. Ewentualnie ja bym jeszcze jakbym był na jego miejscu i miałbym dostęp i jakąś dobrą ekipę, to bym się zastanowił nad tynkiem hybrydowym i tynk hybrydowy, czyli to jest pomieszanie tynku gipsowego z tynkiem cementowym. Byliśmy raz na takiej inwestycji i powiem wam, że to naprawdę dosyć ciekawie wyglądało, bo struktura ściany była gładka jak przy tynkach gipsowych, a nawet i równiejsza, gładsza, natomiast wytrzymałość cementu. Piszcie w komentarzach, jeśli mieliście jakieś oczywiście doświadczenia z tym, czy w ogóle jest sens się nad tym zastanawiać. Wiem, że chyba Dolina Nidy takie tynki ma w swojej ofercie. No my tutaj nie, nie będziemy sami tynkować, bo tutaj po prostu już za dużo by tego wszystkiego było, a też nie mamy doświadczenia, nie chcemy, żeby to tyle trwało i tak ta budowa się przeciąga. Natomiast jeśli macie jakieś dobre ekipy, godne polecenia, no to piszcie w komentarzach, bo majster jest właśnie na etapie ich szukania. No i to by było na tyle, moi drodzy, z dzisiejszego odcinka. Macie takie info z budowy, co się tutaj dzieje. Budowa, trwanie zatrzymuje się, aczkolwiek, wiecie, towar i zdrowie majstra no, po prostu sprawiło, że mamy drobny przestój, ale takie info dla Was poszło, żebyście wiedzieli, że cały czas ciśniemy i no, będziemy robić do momentu, aż majster się tutaj nie wprowadzi. Tak więc trzymajcie się i na razie.